O godzinie drugiej czterdzieści dwa do stanowiska kierowania komendanta powiatowego w Pucku wpłynęło zgłoszenie o pożarze kompleksu budynków przy ulicy Wiejskiej w Helu. Ogień objął budynek gospodarczy należący do parafii Bożego Ciała, restaurację oraz część budynku remizy Ochotniczej Straży Pożarnej w Helu. Na miejsce zdarzenia zadysponowano znaczne siły i środki Państwowej Straży Pożarnej oraz jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu powiatu puckiego. W kulminacyjnym momencie działań gaśniczych brało udział jedenaście zastępów gaśniczych P S P i O S P. Działania prowadzone były w trudnych warunkach ze względu na zwartą zabudowę oraz szybkie rozprzestrzenianie się ognia. W trakcie akcji dwóch strażaków ratowników O S P odniosło obrażenia. Jeden strażak został podtruty dymem pożarowym, drugi natomiast doznał urazu kończyny dolnej. Poszkodowani zostali przetransportowani do szpitala w Helu na dalszą obserwację. Dzięki sprawnym ofiarnym działaniom strażaków w Helu udało się uratować część wyposażenia i sprzętu gaśniczego z remizy O S P. Trwa również ustalanie przyczyn powstawania pożaru.